Witajcie rodacy! Wiele osób czekało na nowego Tomb Raidera, no w końcu on wyszedł. E, ja przed chwilą go wręcz zainstalowałem, pograłem sobie może pięć minut, no i chciałbym wam, z wami się po, e, podzielić taką, takimi pierwszymi przeżyciami, z jakie, jakie ten nowy Tomb Raider nam serwuje. E, najpierw zobaczmy sobie, e, na czym ja gram. Oczywiście wszystko, wszystkie opcje są na maksymalnych detalach. Tutaj jest jeszcze taka ciekawostka. Jakość włosów Tris F X. Jest to nowy feature Radeonów, coś w stylu taki odzew do PhysXa X, który ma, mają karty GeForce. No ja akurat w tej chwili zaopatrzyłem się w Radeona, aby wam pokazać, jak to ten, ten Tris F X działa. Na szczególności na właśnie włosach Lary Croft. No tak więc wskoczmy sobie do gry, jak widzicie. Ja mam dopiero dwa procent ukończony. Pierwsze wrażenia muszę wam powiedzieć, że są całkiem sympatyczne. Szczególnie grafika mnie miło zaskoczyła, jak i to, że to wszystko naprawdę bardzo płynnie działa. Wiele quick time eventów, ale sądzę, że to raczej niemożliwe by było tak przez całą grę, jak te, przez te pierwsze dziesięć minut. No i cóż, tak, tak to mniej więcej wygląda. Popatrzcie sobie przede wszystkim teraz na, na włosy Lary. Ładnie na tym wietrze się kołyszą, tak jak być to powinno praktycznie w każdej grze. No, w grze jest to niemal identyczne odwzorowanie włosów. Generalnie jeżeli chodzi o fabułę, no to płynęliśmy sobie statkiem, nagle coś, coś nas zaatakowało, nie wiem, rozpadł się statek na, na części, my jakimś cudem znaleźliśmy i ocaliliśmy się na wyspie, ktoś nas porwał, wrzucił do jakiejś jaskini, powiesił do góry nogami, no my jakimś fartem e, uciekliśmy, no i teraz uciekamy, no trochę e, ucierpieliśmy przy, przy, przy starciu. No i teraz tak to, tak to wygląda. Nie wiem, co dalej będzie. Przejdźmy sobie kawałek gry po prostu razem.
The lifeboat. Where are they? They must have gone inland.
No dobra, poszukajmy pozostałych ocalałych.
Okay, take it slow.
Dobra, damy radę, przecież to mm, kawałek do ziemi jest.
No ja teraz praktycznie tylko wciskam do przodu, byśmy szli. Ale muszę powiedzieć wam, że taką fajną atmosferę gra od samego początku nam serwuje. Nie widzieliście pierwszych ujęć, które były dość no, traumatyczne. Lara wbiła się w taki wielki pręt tutaj niedaleko brzucha. No i wyjmowała go z wielkim bólem i grymasem na twarzy. No wcale jej się nie dziwię. Swoją drogą zobaczcie na animację y, ruchów postaci. Są niemal perfekcyjne.
Huh?
Co to jest?
I can do this.
I co? Mamy, mamy, mamy co zrobić? A może skoczymy tam? No pewnie. Wciśnij E, aby się złapać. Wow. Spacja, by podskoczyć. No dobra. Przypomina mi to Uncharted. Po, kawałeczek Uncharted'a. Nie wiem, nigdy nie grałem, ale tam był taki motyw fajny.
Come on. Come on.
Wow, o, E, wciśnij E. Dobrze. O tak. Dobra, Lara jest twarda, ale... Oj. Spokojnie, nic się nie stało. Cała jest zakrwawiona, ale to nic. Trochę punktów, nie wiem, to chyba punkty doświadczenia są. To coś tam wyświetliło chwilę temu po lewej stronie ekranu. No ale idźmy sobie dalej. Wdrapywanie się na ściany, nie. Ble, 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 ble. Naciśnij spację w czasie skoku, żeby wdrapać się na płaską ścianę. A, no dobra.
Sam's pack.
Aj. Może tutaj coś znajdziemy ciekawego, żeby trochę się uleczyć, bo nie, nie wygląda to dobrze.
They must have come this way.
Znajdziemy coś? Nie. Swoją drogą, no zobaczcie na te włosy. No naprawdę to, co stworzyła teraz N-, e, Radeony, czyli A T I,
Roth? Can anyone hear me?
bardzo przyzwoicie to wygląda. Jeżeli wszystkie, albo większość gier chociaż będzie to, będzie miało zaaplikowaną tą, ten TressFX, to, to już będzie to spory postęp, jakaś tam konkurencja dla Agei i jego i ich PhysXa od Nvidii.
Got to find them.
Orzesz ty w mordę. Aj, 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 aj.
Jak nagle wszystko ucichło, taka, taka muzyczka klimatyczna się zrobiła. Taki straszny klimat. Coś na drzewku rośnie jakieś... W ogóle co to jest za wyspa? Gdzie my się znajdujemy? Nie mam bladego pojęcia. No ale szczerze wam powiem, że nie chciałbym się tutaj znaleźć. O, zobaczmy sobie cutscenka, może ja zamknę się i popatrzmy w końcu, co Lara zrobi.
Looks abandoned.
Fajna laska. Szarpałbym.
Is anyone listening? Please respond.
No niestety nikt ci nie odpowie, to by było za dobrze, jak na początek gry. Spójrzcie uwagę również na, na grafikę, już olać, olać tą Larę, ale generalnie wszystkie otoczenie wygląda to naprawdę całkiem sympatycznie. Ja razem z włączonym frapsem mam teraz pięćdziesiąt F P S ów. Jedna zapałka. A to znaczy, że optymalizacja tego wszystkiego stoi na naprawdę bardzo przyzwoitym poziomie. No i mamy ogień. <laughs> Gdyby to było tak proste, jeżeli, jeżeli mieszkacie w domku jednorodzinnym, no to wiecie, że tak miło to, to, to nigdy nie było rozpalanie. Coś tam szumi, ale niestety nic z tych rzeczy, abyśmy odebrali jakiś porządny sygnał. No mija już ponad sześć minut naszego gameplaya, tu tak powiem wam szczerze, że za wiele się nie działo. O, jakaś retrospekcja.
The world's famous archaeologist, Lara Croft, and her new predecessor. She's on the hunt for the lost kingdom of Atlantis, and never seen And I'm just a geek. Sam, be serious. Sweetie, I know. I'm just trying to lighten the mood here. I mean, this is so intense. What do you think we're doing? Of course, it's something, I'm sure. I just don't know if the others will. Or Lara, you know this stuff better than anyone. Seriously, I'm not just saying this to make you feel better. I trust you, Rock trusts you.
Pewnie wszyscy ci ufają.
Now drink. Okay.
No, też bym się napił jakiejś seteczki tak szybciutko.
She's not always this serious, you know?
Możesz ty, jaki wielki koksik.
How can you suggest I'm not serious about this expedition? Lara, it's not just Sam's family funniest. I put my savings on the line too.
No i teraz odkrywamy, co tam się działo na tym chwilę przed tym naszą katastrofą na, wie...
I see why
na morzu.
No one believes Yamatai is that far east. The books simply don't support it.
Coś mi się wydaje, że właśnie teraz jesteśmy na tym Yamatai, o którym oni wszyscy mówią.
I There's no point in following in other people's footsteps, Doctor Whitman.
How could you do that? My reputation on your hunch. I'm the lead archaeologist here. thirty years experience. One of these stations.
Well, going east will take us directly into the Dragon's Triangle. That's where we need to go.
Bad storms, more like. Makes the Bermuda Triangle look like Disney World. Sign me up.
The stories about Queen Himiko stationed in southern storms. Myths are usually based on some version of the truth. What if Yamatai was somewhere in the triangle itself?
Well, this is the satellite imagery from inside the Dragon's Triangle.
That doesn't look good.
I swear I can see a lot. Oh, don't tell me you're serious.
No, w końcu jakiś spontaniczny ziomek, który zaakceptował Lary pomysł, a nie jakieś amatorzy, którzy boją się wyzwań. No, ale niestety teraz się znaleźliśmy w takiej sytuacji, no i musimy jakoś z tego wybrnąć. Więc jakoś tutaj powinniśmy zacząć grać, a nie tylko oglądać sobie cutscenki. No, w końcu przestało padać. Możemy wyruszyć na naszą przygodę życia.
I can't just sit here.
Kobieta w dziczy.
I've got to find something to eat.
Jelonek. O ile moja wiedza przyrodnicza jest prawidłowa.
Oh, God. What's going on here? Wait, I can use that bow.
O, piękny łuk. Tylko w jaki sposób ja mam teraz się dostać na... Na... na to drzewo. Dobra, na razie domek zostawmy. Albo nie, wejdźmy na domek i skoczymy tam. Hopa.
Tak.
I can do this.
Dawaj, dawaj. No. Łapkę wystawimy. Teraz, teraz. Aj, pierdoła. No ale to nieważne, mamy, mamy łuk. Kilka strzałek by się jeszcze przydało i możemy na tego jelonka zapolować, co by go zjeść.
See if this thing still works. Just remember Roth's training.
You can have the best form and technique in the world.
O, mamy tutaj...
Thing if you can't focus. The key to using any weapon is focus.
No pewnie podniesiemy.
So hungry.
Ptaszka?
Something to eat.
Nie, może coś większego. Hmm. O, może tutaj. Pięknie. O, nowe. A to co to? E, aby zbadać.
Hmm. Some kind of container.
E.
Who left these behind?
No właśnie, też się zdziwiłem. Kto na końcu cypelka zostawia jakiś geokontener? No nic. Tam nie na pewno nie zejdę. No ale zjedzmy coś w końcu. Jakiegoś jelonka. Tam mamy łuki, wszędzie mamy łuki. No pod shiftem się kuca. Jakieś przewroty robi. Tam widzę, nie ma co uciec. Mamy trzy rodzaje dróg do wyboru. Kto w środku lasu zostawia co, co rusz? O, jest jelonek! Cholera, spłoszyłem go. Ale nie, nie, zaraz podejdę do niego. Przydałoby się, gdybyś nie biegła. A, już nieważne. Tak, jest headshot. Oj, oj, oj. Ajajaj. Dobra, jednym jelonkiem i tak się pożywimy. Coś mi się wydaje, że ten odcinek będzie długi. No cóż.
Sorry.
Mam nadzieję, że wytrwacie. No ale jak sami widzicie, to, to nie jest jakiś F P S. By byle szybko go pokazać na odwal. No i co? Będzie Bear Grillsem? Tak jest. Będziemy chyba robaczki jeść w tej części Tomb Raidera. Albo Tomb Raidera, to już różnie. Ludzie mówią, jak to się odzywa, nie, jaką to ma odmianę nazwy.
Wróć z mięsem do obozu.
All right, Lara. You won't always have some fancy gadget to tell you where you are. If you can learn to read the land and the stars, you'll always be able to find your way home.
Hmm, no pewnie. Z gwiazd będę odczytywał wszystko. A co to jest? Jakiś owoc? A nieważne, wracamy w takim razie do obozu swojego. Tam coś upichcimy chyba. No jak widzicie, świat jest taki w miarę otwarty, tu możemy sobie pochodzić, to nie jest jedna, jedna droga. No wciśnij E. A, mamy maksymalną ilość bełtów, więc, więc jest wszystko w porządku. No dobra. No wracam, wracam. Instynkt przetrwania. Właśnie, to jest ciekawa rzecz. Pod Q mamy taki instynkt przetrwania. Jest taki mały wspomagacz, który mi sugerował właśnie, że ja mam tam iść. No właśnie tam się udawałem, więc dużo mi nie pomogłeś. O, a cóż to jest? W tym menu, w tym menu punkty doświadczenia zdobyte podczas gry możesz przeznaczyć na opanowanie innych i nowych umiejętności. Instynkt łowcy. Bystry wzrok umożliwia dostrzeganie trudnych zwierzątek. Mm, oprawianie zwierzątek. Przeszukuj gruntownie skrzynie i schowki, by znaleźć więcej surowców. No to widzę, że będzie jakiś survivalowa gra. Umiejętnie temperaturowania pozwala zdobyć więcej surowców, bo tu widzę sporo craftingu będzie. Zaradnie prowadzę strzał z ciał zabitych wrogów. Szybciej śmieszę. Pewnie, to chciałbym coś takiego. A, no pewnie. No dobra, to co? Eee, coś takiego odblokujemy. Dobra, dobra, opanujemy. Nowa umiejętność. Hurra, nie mam już nic. To też. Tu widzę, mamy kilka innych ulepszeń. Obóz. No dobra.
This is Conrad Young, captain of the Endurance.
No i cóż, znowu mamy cutscenkę.
We are shipwrecked on an island inside the Dragon's Triangle.
Roth!
Lara!
You're alive!
Easy, easy. Are you okay?
What happened?
I remember the beach, and then it went black and I woke up in a cave. There was this crazy man, Roth, and a dead body.
Oh, God. Where are you now, Lara?
No to o tym wam mówiłem.
Are you safe?
It was so horrible. It's all my fault. This is all my fault.
Lara, listen to me. I sent an S O S from the Endurance before I abandoned her. Hopefully someone caught it. I've spoken to the others. We're regrouping at my location.
No tak.
Please come and get me.
I have to stay here. You can do this, Lara. Remember when we climbed Snowdon?
No to posłuchajmy sobie, co oni sobie tam gadają.
You said the key was knowing all you've got to do is just keep moving. Remember everything I've taught you, Lara. You're ready for this. And keep your radio on.
Okay.
Znajdź wyjście z lasu. Z tego co ja wiem, to ja już tutaj byłem. I tutaj kompletnie nic nie było, tylko że teraz muzyka gra.
Music.
O, i drzwi są otwarte.
Hello? Hello? Is someone there?
O! Czuję akcję, ona wisi w powietrzu. No a jak mamy pochodnie, to już w końcu coś tutaj się zadzieje.
This could be a way through.
No, na pewno.
Damn it.
Shift, by zejść. No dobrze, że teraz to powiedzieliście, a nie ja skakałem ze wielkich urwisków i noga Lara. Nogę Lara sobie tutaj ciągle nadużywała jej. Shift, by puścić, dobra.
What are these markings?
W pierwszej części gry, której nie pokazałem, właśnie było wiele takich zmian aktywnych kamery, tak jak teraz widzieliście, że Lara tam się schowała.
God, this is insane.
Schylała. Naciśnij, aby zbadać. Coś tutaj nam wypadło, ale chyba niewiele nam się z tego przyda.
This traditional No mask represents a hateful woman in the guise of a demon.
No tak. Świetnie. Znaleźliśmy sobie maskę. Uuu, no proszę. To jest wyspa. No jeżeli ona cała jest do naszej dyspozycji. Wow, to po prostu wow, bo my tutaj taki malutki kawałeczek może zrobiliśmy, na pewno nie więcej.
Zbadaj relikt.
This traditional Noh mask represents a hateful woman in the guise of a
Aha, to już wszystko widzieliśmy. No dobra.
Need something to pry this open. Need something to pry this open.
Dodatkowy ekwipunek. No, czym ja mam ci to teraz wy-, wy-, wywalić? Naciskaj wielokrotnie E. No to wciskam. I nic.
Need something to pry this open.
No, mogę podpalić. Dobra.
Oh no.
O, mamy tasaczek. W końcu Lara, Lara się zbroi. Mamy pochodnie, tasak i łuk. Czyli w zasadzie generalnie wszystko, co potrzebne, aby przetrwać w dżungli. E. Aha, a może będę musiał wciskać. No tak, szybkie wciskanie zawsze, zawsze popłaca. Tutaj to samo. I wyrywamy. Tam się nie da przejść. Tutaj kawałeczek. No dobra. O, mamy wyjście. No i super. Czyli generalnie
Hold on, let me find out.
Sam?
no oni chyba nie są przyjaźni do nas nastawieni.
Did you get that?
Czemu?
Got it. We have a fire. Look for the smoke. We're on our way.
Hmm. No dobra, może tym tą cutscenką będziemy powoli kończyć.
Lara, you made it.
O, to nasi, więc spokojnie.
Sam, uh, Lincoln.
No i dobra, tak to mniej więcej wygląda Lara Croft.
It's okay.
Sam początek gry ee, w całej okazałości.
Sorry if I startled you. Thanks for making everyone a little jumpy.
No, powiem wam szczerze, że podobnie jak, jak te pierwsze Tomb Raidery, wiele, wiele będzie tutaj przygód,
We just spoke to the crew. They're on their way.
They damaged my foot.
wiele skakania, latania, zbierania surowców, byśmy się leczyli.
Oh, least I could do. My manners, uh, sorry, I'm the kindest.
Czyli generalnie, no pierwsze wrażenia, muszę wam powiedzieć, że
A teacher by trade.
Bardzo przyzwoite, szczególnie grafika, animacja postaci, dźwięki, włosy, no ale włosy to jedynie posiadacze Radeonów to tego, tego doświadczą.
That really cut out for island life, I'm afraid.
Sweetie, you look exhausted. Sit down.
No zobaczymy w każdym razie, jak to się rozwinie dalej, ale to już pewnie już niedługo recenzję zobaczycie gdzieś tam, gdzieś tam na kanale będzie.
About the sun. Can you tell me more?
No i cóż, w każdym razie, jeżeli dotrwaliście, no to gratuluję.
Well, you know, twenty thousand years ago, teenage prince pretty much ran
Trochę przydługi nam się ten odcinek zrobił. Szczerze powiedziawszy, na mnie nie miałem zamiaru nawet takiego. No ale sami widzicie, że, że trzeba było tutaj kawałek gry tej pokazać.
She's Henry beautiful enigmatic, but also ruthless and powerful.
A przynajmniej samego początku. No tak więc cóż, dzięki serdeczne za uwagę.
Nice.
Trzymajcie się, no i do usłyszenia. Cześć.
And this is where she